Witamy w repertuarze. Oto nasze propozycje na niedzielę. Ostatnia niedziela września to dobry czas na relaks przy dobrej muzyce. Od 12 zapraszamy naszych widzów na kolejną porcję hitów tego lata. Gwiazdy polskiej i zagranicznej sceny muzycznej zadbają, by nie zabrakło energii na resztę dnia. Najnowsze przeboje, gorące rytmy i teledyski, które sprawią, że my czujemy się jak na słonecznej plaży. Zapraszamy do zabawy. Muzyczne lato z TVR od 12.